Dream with the feathers of angels stuck beneath your head. The regulator swinging pendulum. Dream with the feathers of angels stuck beneath your head. The regulator swinging pendulum.
Siemaneczko, debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym odcinku H jeden Z jeden Just Survive. Tym razem wejdziemy po raz kolejny na Kraków i zobaczymy, co tam się będzie działo. Czy znowu będą pustki, czy może kogoś poznamy, czy może ktoś nas odjebie bez powiedzenia, bez niepowiedzenia ani słowa. Zobaczymy. Kurde, mam noc. To jest trochę lipa. Zobaczmy, co się tam dzieje na tym szpitalu. No, nocy nie mamy, ale zaraz pewnie będzie noc. Jakiś tam jeden zombiak jest. Tylko nie wiem, czy ma sens. Idziemy na tą bazę wojskową, myślę. Co nie? To jest zombiak, ale tutaj się chyba nic nie dzieje, bo... Zobaczę tylko, czy samochodu nie ma. Bazy wokół stoją. Czekajcie, ściszę trochę szkły, szkiełko. Siema, Master Kostek. No nie ma, no dobra, pójdziemy na tą bazę wojskową. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Może jakiś plecak znajdę. No zobaczymy, jak to się tutaj nam rozegra. Historia dzisiejszego odcinka. Po prawej niedźwiedź. A jak niedźwiedź, to kto? Kurama Medical Facility. Patrzcie, kolejna tutaj baza stoi w lesie. Już mnie zombiak goni. Cała zadaszona i pewnie nówka, nie? Gdzie ona ma podjazd? Ma bramę tylko, no sprytnie. Wejdźmy, zobaczymy, co tutaj jest. Ul stoi.
Czyli coś w ulu mamy. Jak mnie tutaj wilk gryzie? Giń, skurczysynu. No i co? No i muszę bandaż znowu. Dobra, mam dwie gazy. Trzeba im ten miód tutaj podebrać, nie? Patrzcie, ile ja mam wszystkiego, kurde. Po kiego grzyba mi to wszystko? Ale bierzemy miód. Drugiego się nie da. Wow! To sarna, dobra. Stagnant water wypijemy, coś zjemy, myślę. Pusta butelka out. Da się zjeść miód? Daje to coś w ogóle? Bo nie pamiętam, nawet nie wiem. O, daje. Dobra, nie ma pscułek. Lecimy. Ta baza też zamknięta, czyli tutaj jakieś ekipy jednak jeszcze istnieją. No, będzie noc, na bank będzie noc, po nocy będziemy łazić. Szkoda. Pójdźmy sobie tutaj wzdłuż drogi, żeby z daleka nikogo nie prowo- prowokować, jak ktoś tutaj będzie. Przejdę sobie chyba zaraz na lewą stronę, w sumie tak w ogóle, chociaż w sumie. Dobra, no ciśnijmy tędy. Zobaczcie za to, że w nocy będziemy łazić, to pewnie we mgle jeszcze dodatkowo. Ale akurat teraz mam czas na nagrywanie, więc nie będę czekał, aż będzie jasno. Później mógłbym nie dać rady nagrać i tyle. Baza, tam jakieś fundamenty stoją. Kolejny szak po prawej. Czekajcie, może go zbadamy. A nie, on jest cały. W sumie jakiś czas już tutaj nikogo nie było, ale drzwi jeszcze nadal są. Ostatnio się pomyliłem, goście gadali na... Ten gościu, co wołał forfany, gadali na radiu, bo miałem na jedynkę radio włączone. Wilk? Nie. A ja byłem pewny, że to do mnie gadają. No, pomyłeczka. O, teraz wilk za mną. Przydałoby się go ubić, ale w sumie nie widzę go. Gdzie on jest? W prawo pobiegnął, za sarną.
Popatrzymy sobie tutaj chwilkę. Ktoś na bazie czasami, czasami się już nie kręci. No, nie widać tutaj żadnego ruchu na chwilę obecną. No cóż, idziemy, no co. Nie będę się czaił jak czajcka w krzakach. Trzeba tam wejść i poszukać plecaka. Myślę, że znajdę. Myślę, że znajdę. No zobaczymy. Fajna baza na górze. Kurde, w kilka osób, minimum w dwie tam się coś pali. Minimum w dwie to bazy zajebiste idzie zrobić. Bo widziałem takich baz już naprawdę wiele. Tam jest piece, patrzcie jakie stanowisko snajperskie. Idealnie na tutaj na bazę wojskową. Okej, uderzamy w tą stronę, myślę, wpierw. <coughs> A, myślę, że tam kogoś widzę. Tam też coś się świeci, tak jakby ognisko ktoś robił przed chwilą. Milion granatów. I tak mi nic z tego. Chyba że znajdę plecak. Mam kuszę. Nie wiem, czy nie jest lepsza. Kurde, kamizelka kuloodporna, ale ja mam pełną. Plecak mi dajcie, gnojki. A nie kamizelki. Na grillu nie ma nic. Tu też pewnie będą tylko kamizelki. No jedna już była. Druga. Nie ma nic, nie ma nic. Okej, dobra. Ciśniemy dalej. Tam za strzelnicą też jakieś namioty najprawdopodobniej były chyba, nie? Nie, tam nie ma nic. Dwie sarny i silniki. Dobra, idziemy do garażu zobaczyć, idziemy w tą stronę. Czy tam się jakieś takie ognisko dziwne świeciło, czy co to było? Zaraz to przekonamy się, co to, je, co to było. Plecak potrzebuję, no kurda, no.
Może tutaj coś znajdę? Tego nie wie nikt. Naboje są jakieś, a dupa. Dupa. O, tutaj jakaś pestka jest jednak gdzieś. Kawę też mogę wziąć, spoko. Tam coś jest, czy tylko silnik? Czy turbiny? Cholera, no. No cóż, idziemy po drugą stronę, po tamte, na, pod tamte namioty i zobaczymy, czy coś znajdę, czy nie. Nie jest tak ciemno w sumie, powiem wam szczerze. Nie jest tak źle. Tutaj teoretycznie nic nie będzie, ale w praktyce warto się przejść, bo może... Może coś będzie. A, nic. Zobacz tam jeszcze pod te półki. A, też nic nie znajdę. Dobra, no cóż, idziemy dalej w lewo. Tu już jakiś namiot pierwszy jest. Patrz, tam było ognisko, już tak jakby znikło. Już, już go chyba nie ma. Ciekawe. A jest. Nie, to jest pochodnia. Kurde, tak nic nie widać w tych namiotach. Tam milion części samochodowych, nic więcej. Dobra, ciśniemy. A tu jest wyjście chyba, nie? Ja nie chcę do wyjścia. Dobra, zacznijmy sobie od tych namiotów, które widać, czyli po prawej stronie. Coś świeci. Bazanówka. Poproszę plecak. Łożeż ty, co to było? Co to było? Sarna dojechała wilka. Ożeż, kurwa, ja pierdolę naboje. Do czterdziestki czwórki. O, nie ubiorę jej, no dobra.
Kolejny namiot. Granata zmieszczę, spoko. Ale tu więcej nic nie ma. Dobra, pociśniemy, tutaj są jeszcze namioty. Jeszcze jakaś nadzieja na plecak istnieje. Jedz to. Za długo stoję w jednym miejscu. Ale dobra, energia do pełna. No i poproszę, chociaż jeden plecak. Jak nie, to idziemy w stronę cranberry. Co, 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 co? Zamknięte. Mam wodę? Mam. Pijemy. Butelkę wyjebiemy. Sama się wyjebała, dobra. Mi to na rękę. No nie ma nic. Pierwsze przeszukamy namioty po prawej. Ty, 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 ty. Kolejna woda? To się napijemy. Okej. Tu są jakieś szafki? Kurwa, jest tak ciemno. Jak w dupie, kurwa mać. U Makumby. Tu jest pełno wody. Dobra, wchodzimy tutaj. Ale coś czuję, że tego plecaka to ja tutaj już nie znajdę. Tak mi coś mówi. No i tak będę w stronę pleśniawki cisnął, więc może tam. Ja mogę wziąć ten pistolet zamiast Magnuma. I nie wiem, czy tam nie wrócę po niego, no właśnie. On chyba tutaj był gdzieś, nie? Albo nie tutaj. W jednym z tych trzech namiotów, to na pewno. Myślę, że tutaj. Stagnant water. Ale wypijemy, nie zostawimy. Kurde, czyli nie tutaj. Ale przeszukam jeszcze raz wszystkie, bo... Nie, na pewno nie tutaj. To może w ostatnim.
Dobra, tu jest. Wyrzucamy magnet, to bierzemy dziewiątkę. No i super, mam siedem pestek. Okej, to było przeszukane? Tak. Czyli pozostałe dwa namioty, a tak naprawdę to jeden, bo tutaj również nic nie ma. No wielka kupa na tej bazie wojskowej jednak. Tylko kamizelki. Kamizelki mi niepotrzebne, tam już nic nie ma, nie? Nie, dobra. No co, robimy wypad stąd. No zobaczymy, w stronę pleśniawki na razie podążam. Nie wiem, czy to się zmieni, zobaczymy. Hmm. Ani widu, ani słychu na razie. piętnaście minut nagrywania za mną. Ostatnio nagrywałem chyba w piątek, nie, w czwartek albo w piątek, jakoś końcem tygodnia. I to były późne godziny popołudniowe i było echo. Dzisiaj jest nieco wcześniej, bo jest równa dwunasta w południe w tej chwili. Z poniedziałek. Więc na pewno trochę osób będzie w tej chwili w szkole lub w pracy. Ale to nie świadczy o tym, że nikogo na serwerze nie ma. Nie wierzę w to. Chociaż oznaczony jest ponownie na low. Obserwuję ten Kraków od wielu dni. <coughs> Wybaczcie. I raz go tylko widziałem na medium. Chyba w sobotę. Tak, w sobotę. Więc szału nie ma no w tej chwili. Przejdziemy tędy na skróty trochę. Chociaż czekajcie. No nie, nie będę szedł do kopalni. To nie ma sensu. Przejdziemy sobie tędy. Kompas by się przydał, ale mniej więcej to ja się na tej mapie zgubić nie zgubię. No w sumie jak wejdę w las, to się zgubię. Mam łuk? Mam, dobra.
Nie jest źle, snajpera i M dziewięć nie jest źle. Co prawda mogłoby być lepiej, ale źle nie jest. Satchel mam, plecak by się przydał i to bardzo. No i co? Dom gubernatora zwiedzony. Na szpitalu co prawda nie byłem, ale nie widziałem sensu, żeby tam iść. Baza wojskowa zwiedzona. I do chwili obecnej jeszcze nikogo nie spotkałem. Słyszałem dwóch typów i tyle. Kraków. Wielki mi Kraków. Kiedyś był wielki Kraków. Kiedyś tutaj grało naprawdę mnóstwo osób. Co dwie, trzy minuty praktycznie obojętnie gdzie byś poszedł, to kogoś spotkałeś, kogoś widziałeś, a teraz pff, wielka kupa i kamieni, wielka dupa i kamieni kupa. Grają prawdopodobnie tylko takie duże ekipy. Tak mi się wydaje, no nie jestem pewny. Napiszcie mi w komentarzach, wyprowadźcie mnie z błędu, jeśli się mylę. Ale wątpię, żeby ktoś tutaj solo grał, tak jak ja. O, bardzo dobrze, cheatujcie dalej. Pewnie ktoś gra pojedynczy, ale takich kolesi jest zapewne bardzo, bardzo niewielka ilość. To trzeba być samobójcą, żeby wpadać na serwer, gdzie są duże ekipy i grać pojedynczo. Chociaż samobójcą z jednej strony, ale z drugiej strony... A co się zawsze może dziać? No, nie, nie, myślę, że ja też coś w końcu, jakąś przygodę znajdę. Żeby tylko ta przygoda nie zakończyła się od razu kulą w łeb. To nie byłoby fajne. Mam jeszcze postać na też serwerze, który zawsze był na high, czy zawsze, kiedyś był na high. A teraz właśnie low, medium też go widziałem ostatnio. Ale tak to też na low, no zobaczymy. Tam też mam już postać. No, nie jest źle z tamtą postacią, też coś tam już mam. Nie jestem goły i wesoły w każdym bądź razie. Więc pewnie jak zginę, zginę na Krakowie, to przejdę na tamten serwer, też go wam pokażę. Ale w tej chwili na razie gramy tutaj. Dobra, jakie, napiszcie mi w komentarzach, jakie są jeszcze polskie serwery. Czy tylko i wyłącznie istnieje Kraków jako typowo polski serwer, czy są jeszcze jakieś inne, bo z tego co słyszałem, to Gaben też jest polski, ale pewności stuprocentowej co do tego niestety nie posiadam. Także fajnie by było, jakbyście napisali w komentarzu. Dobra, tam już jest pleśniawka po prawej stronie, tak? To tam pójdziemy. Zmieńmy sobie na snajpę.
No i zobaczymy, co jest na pleśniaku. Jak to niektórzy na tą mieścinę wołają. Nie, gówno, to nie jest Pleasant Valley. Tu jest ten rozwalony most. Dobra, do pleśniawki tędy. Tu jest tylko jedna dupna baza za drugą. Nawodniłem się, nażarłem. Chociaż tyle skorzystałem na tej bazie wojskowej. No i to też, że znalazłem M dziewięć. Jedyne plusy na razie dzisiejszego odcinka. Ale jeszcze się odcinek nie skończył. Tam się coś w szaku pali. Patrzcie, grill w wodzie. He, dobre. Ciekawe, która to baza Isamu. Tam też się pali. Co ja tu słyszałem? Co to było? Tam w wodzie jakaś skrzynka też jest. Czekajcie, zobaczymy. Z czystej ciekawości. Echo. Farma po prawej. Ale wejdziemy sobie cichaczem na pleśniawkę. Jeśli się oczywiście uda. <clears throat> Dobra, trzeba troszeczkę staminy nadrobić. Po co oni to świecą? Żeby myśleli... No właśnie, ot- otwarte, nikogo w środku nie ma. Podpisują się pochodniami, nie? Ja tu byłem, Tony Halik, zniszczyłem tego szaka lub tą bazę. <laughs> Kurwa, dojebane bazy budują. Nieraz są takie twierdze. Tak to fajnie wygląda. Ja buduję jak buduję, no. Mistrzem architektury yy, survivalowej nie jestem. Dobra, trochę się stamina odnowiła, można znowu sobie podbiec. Dobra, mamy już hangary. Obok hangarów gdzieś tu jest blisko policja, tak? Czy mi się wydawało? Właśnie chciałbym troszeczkę od policji odbić. Nie chciałbym od razu na policję wbijać, bo to nie ma sensu, ale myślę, że i tak wbiję na policję. Coś takiego jakby mikro mini lagi. Nie widzicie to? Nie wiem, dlaczego mi się tak dzieje. Też mam topową kartę graficzną, więc takie coś nie powinno mieć miejsca w ogóle. Albo moje oczy się pierdolą, tylko tak mi się wydaje. Nie, widzę jakieś mikrolagi.
O, już wilki, wilki wyją. Tu nie ma nic. Jeden zombiak. Tu jest biuro, nie ma. Nie, przejdę sobie tędy. Nie będę zawczasu bez rozkminy kusił losu. Przejdziemy sobie całkowicie jednak tędy. Nie, ja źle poszedłem, tak? No, w sumie chyba nie jest źle, czekajcie. Mi się teraz popierdoliło. Nie, no w tamtą, w lewo mam iść, tak? Tak. Kurwa mać, chyba tak. No też nic nie znajdę. A, myślę, że na górze gościu goni. No, tu jest ta policja i to mnie letko boli. Wiecie co, debeściaki? W tym momencie chyba sobie tak zakończymy ten odcinek. Wbiliśmy na pleśniawkę, ale co będzie dalej, to już się dowiecie w kolejnym odcinku. W sumie ja również się dowiem, bo na razie też tego nie wiem. Mm. Tyle. Chyba tyle. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia. Strzała.